Konferencja była niewątpliwie bardzo ważnym przedsięwzięciem. Widać, że ilość uczestników, którzy zechcieli przyjść na tę konferencję, dynamiczna dyskusja i chęć zabierania głosu na każdy temat pokazuje, że temat jest ważny, trudny, ciągle nierozwiązany. Takie proste zestawienie liczb. W Afryce przeciętny człowiek ma 19 litrów wody dostępnej na dzień, podczas gdy Amerykanin ma tej wody od 350 do 600 kilkudziesięciu litrów, nie tylko dostępnej, ale to jest ta ilość wody, którą zużywa dziennie, więc różnica jest nieprawdopodobna. Szacuje się, że człowiek do w miarę skromnego, normalnego życia, żeby zaspokoić swoje podstawowe potrzeby, potrzebuje tej wody 50 litrów. Także widać, że skala problemu jest potężna.
I think what we need fields like ecological engineering now more than ever when we're faced with gigantic issues like climate change, where we're not going to be able to totally solve them ever for a century now, even if we stop carbon emissions totally. But we are going to be able to adapt to them. And I think that's what nature is better at than we are, of adapting and serving as a buffer between us and climatic changes. A good example would be the mangrove swamps are in the coastal areas of all the tropics of the world. And they're invaluable in protecting coastlines from hurricanes and cyclones and even tsunamis. And we take those out and we lose the protection, and we also lose the cities behind where the mangroves used to be.
Musimy zacząć dbać o to, żeby systemy ekologiczne były w jak najlepszym stanie. Musimy zwolnić odpływ wody z krajobrazu do morza. Musimy zwiększać kompleksowość krajobrazu, szczególnie rolniczego, tak żeby na przykład duża szybkość wiatru nie przesuszała gleb, ponieważ wtedy zabierana jest materia organiczna, zostaje piasek. I nawet nawozami sztucznymi nie skompensujemy ich produktywności.
Patrząc na gospodarkę wodną w Polsce z perspektywy ostatnich lat, można wyróżnić dwa zjawiska. Jedno niezwykle pozytywne. W ostatnim dwudziestoleciu podwoiliśmy produkt narodowy brutto, a jednocześnie, jeżeli patrzymy na spływ azotu i fosforu do Bałtyku, to monitoring polski i europejski wskazuje, że ten ładunek jest coraz mniejszy. Czyli można sobie powiedzieć w ten sposób, że gospodarczy rozwój w ostatnich dwóch dekadach nie powoduje większej degradacji wód powierzchniowych w sensie jakościowym, a wręcz odwrotnie, sprzyjał poprawie jakości wód. Wydaje mi się, że jest to ewenement na skalę co najmniej europejską, że osiągamy dwa cele zrównoważonego rozwoju. Rozwój gospodarczy, a jednocześnie polepszenie jakości środowiska wodnego i z tego się po prostu należy cieszyć.